Przy dobrym wietrze za dwie godziny będziesz nad Słowacją. A stamtąd to już jest prosta droga na Węgry. Tylko pamiętaj, przy granicy trzymaj się Dunajca.
Spokojna głowa. Ruszaj, a ja dam sobie radę. Zaraz będę nad Balatonem, pił węgierskie wino, zajadając się pysznym leczem.
Ło, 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 o!
Stać! Stać w imieniu prawa ciążenia!
Ojej, o, ojejku, ojej.
Panie Kamiński, w końcu się dałeś złapać.
Musisz pójść do swego pokoju i odbyć tam karę.
Wybacz mi, kolego, ale prawo to jest prawo.
Może jak już skończysz odsiadywać wyrok, wyciągniesz z tego jakąś naukę.
A jak długo będę musiał tutaj siedzieć?
O, czy ja wiem, z dwieście trzysta lat.